16 października w Kożuchowie odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Spotkanie z podróżnikami. Tym razem gościem była Olga Mytnik, która zabrała uczestników w niezwykłą podróż po Himalajach Indyjskich.
Spotykamy się w Kożuchowskim Zamku. Trwa cykl spotkań z podróżnikiem organizowanym przy współpracy ze Stowarzyszeniem Twórcze Horyzonty ze Wschowy. Współpracujemy już ponad 6 lat. Spotkania cieszą się dużym zainteresowaniem. Z roku na rok mamy coraz więcej odbiorców.
Spotkaliśmy się z podróżniczką, która nazywa się Olga Mytnik. To jest osoba, która łączy dwie pasje. Zawodowo jest muzykiem, ale też od czasu do czasu podróżuje, o czym to był pokaz o wędrowaniu gdzieś po przepięknych krainie, która się nazywa Zanskar. To są tam rejony Himalajów. Jesteśmy w Kożuchowie, gdzie te pokazy trwają od jesieni 2019 roku. Spotykamy się tutaj z różnymi podróżnikami regularnie, pomijając wakacje, jesteśmy co miesiąc. No i udaje nam się przybliżać trochę różnorodność świata naszym tutaj kożuchowskim i nie tylko słuchaczom, którzy trzymają kciuki za kontynuację w przyszłym roku tych pokazów, a ona zawsze jest troszkę niepewna, ale zawsze się udaje.
Opowiadałam o treku po zamarzniętej rzece w Zanskarze. To jest takie dawne himalajskie królestwo, odcięte zupełnie od świata. No i właśnie przez większą część roku wycieczka po zamarzniętej rzece to jest jedyny sposób, żeby do tego dawnego królestwa się dostać. No i w obecnych czasach są tam organizowane komercyjne treki. Ja zdecydowałam się, że chcę zobaczyć, jak to jest iść przez 5 dni po lodzie w temperaturach rzędu minus 30 stopni. No i zdecydowałam się tam pojechać.
Co panią skusiło, żeby się wybrać właśnie tam?
Byłam już wcześniej w Ladaku, zakochałam się w tej krainie. Ja jestem wielką wielbicielką pustyni, a to jest wysokogórska pustynia. Kocham tę przestrzeń. Fascynuje mnie to, jak wiele kolorów może mieć skała. Fascynuje mnie to, jakie tam jest światło. Fascynują mnie ludzie, buddyjska kultura i w ogóle wydaje mi się, że to miejsce ma jakąś bardzo wyjątkową energię. No i jako że miałam okazję być tam latem i dowiedziałam się, że jest możliwość zrobienia takiego treku zimą, a tak jak wspominałam, jestem wielkim zmarzluchem i bardzo się boję poślizgnięcia, no to uznałam, że to będzie dla mnie dobre wyzwanie, żeby przezwyciężyć te lęki.
To było wyjątkowe spotkanie pełne emocji, humoru i inspirujących opowieści o podróżach w ekstremalnych warunkach. Cykl spotkania z podróżnikami w Kożuchowie po raz kolejny udowodnił, że warto marzyć, odkrywać świat i dzielić się pasją do podróży.